Cześć. Dzisiaj po ulewnych deszczach pojawił się nowy problem w Pugu, a nawet dwa. Na dywaniku pasażera zbiera się woda. Wydaje mi się, że to przez dmuchawę, bo wisiała na niej kropla, także rozbiorę pod szybie i się temu przyjrzę. I drugie miejsce, gdzie dostaje się woda do środka auta. O, tu widać nawet, jak się podsufitka już zazieleniła. Tutaj widać, uszczelka czasy świetności ma już za sobą, ale zajrzymy. Może coś się uda pokombinować. Plan jest taki, że poprawię tą gumę, założę pod szybie z powrotem i zacznę lać z węża i zobaczę ze zdjętym już wentylatorem, czy leje się coś do środka, czy nie.
Uszczelka jest już bardzo klepnięta. A tutaj się niedobre rzeczy dzieją. Zacznę sobie od umycia wszystkiego. I wtedy będziemy zakładać i przycinać nową uszczelkę. Dobra. Teraz sobie zdejmiemy starą uszczelkę i zobaczymy, co tu widać. Tu się teraz prawdziwy szlam pokazał. Prace postępują bardzo przyjemnie, tu już wszystko pomyte. Tutaj jest stara jeszcze jakby jakaś warstwa kleju. To nie jest korozja, nie wiem, czy to widać dobrze. Ona była tylko w narożnikach tutaj takiej jakaś maśtyka powiedzmy, ale bardziej to wygląda jak taki plaster. Ktoś się ratował tutaj. No. Wydaje mi się, że powinny starczyć 4 metry, ale kupiłem 5, żeby mieć zapas. Tak wygląda w przekroju. I sobie zacznę tutaj. No to cięcie tak średnio wyszło, ale jest. Teraz zobaczymy, jak się zamyka klapa. I znowu zacznę lać z węża. Jak wąż nic nie pokaże, to pojadę na myjnię, przy okazji umyję ten samochód. Nadal się zatrzaskuje klapa, to dobrze. No, na razie nie czuć żadnej wilgoci. Tak, pewnie trzeba poczekać na prawdziwy deszcz długi, żeby sprawdzić, bo to zgaduję, że powoli się tam przesiąka, a nie po prostu leci równiutko. Mam nadzieję, że następny odcinek to będzie już ładnie tutaj malowanie zderzaczków i trochę popracowanie nad wyglądem, a nie tylko ciągłe naprawy. Także do następnego razu.